Kłopotliwy ogon. Złośliwa wrona Werka aż zachrypła ze śmiechu, gdy dowiedziała się, jak to smok Fif szukał mrozu. Już chciała rozpowiedzieć o tym w Smoczej Puszczy, ale przeszkodziła jej zamieć. Gęsty, puszysty śnieg padał całą noc. Pokrył las ogromnymi zaspami i zatarasował wejście do jaskini smoków.
O, świat się zamknął i nie chce mnie wpuścić,
rzekł zdziwiony Fifcio. Tatuś pomógł smoczkowi otworzyć drzwi. Jednak tuż za progiem rozpędzony Fif wpadł w sam środek wielkiej białej zaspy. Uważaj na siebie, poprosiła mama Frunia. Kiedy Fif wygramolił się ze śnieżnej pułapki, zobaczył zajączka Chrupka, który chyba już nie gniewał się na smoczka, bo uśmiechał się do niego przyjaźnie.
Wszyscy moi przyjaciele albo śpią, albo odlecieli do ciepłych krajów. Pomyślałem, że może ty pójdziesz ze mną na górkę. Nacieszmy się zimą, nim minie,
rzekł Chrupek.
No, nie wiem,
zawahał się smok.
Mama kazała mi na siebie uważać, a ja przecież nie widzę się w całości. Gdy uważam na lewą łapę, prawa robi, co jej się podoba. A kiedy uważam na prawą łapę, lewa gdzieś mi się zapodziewa. A na ogon w ogóle nie mogę uważać, bo jest za daleko od mojej głowy.
Sam potrafię o siebie zadbać, mruknął ogon, jednak z niepokojem przyglądał się Fifciowi, który wziął narty i podreptał za Chrupkiem na szczyt ośnieżonej górki.
Łapy szeroko i jazda!